Będzie szansa na zagranie do Gonsalvesa. Gonsalves jeszcze tutaj na pole karne, strzał! No i to jest trzecia sytuacja Polonii w dzisiejszym spotkaniu. Polonii już zagranie piłki na lewą stronę, teraz świetne przedłużenie i jeszcze wyłożenie broni Chojak, poprawka i gol! No i jest 1-0, Polonia otwiera wynik dzisiejszego spotkania, strzelcem bramki nowy nabytek zespołu Igor Bambecki. Polonii, no i będzie okazja teraz na wstrzelenie piłki na szesnastkę, poprawka, jeszcze tutaj wybicie piłki, jaka decyzja sędziego, rzut karny! Podgórski, kto kogo przechytrzy? I Podgórski! 2-0 w Nysie, 41 minuta spotkania, no to jest z perspektywy Miedzi 2 Legnica niespodzianka. To jest okazja na 3-0 dla Polonii Nysa, jeszcze tutaj ta piłka ostatecznie zbita i nad bramką, no. Lewa strona placu gry, dośrodkowanie na pole karne i gol! Ależ niesamowita akcja od A do Z, od linii pola karnego przez całe boisko, jednym podaniem, drugim, trzecim do skrzydła na pole karne z finalizacją. Teraz uwaga, rusza kolejna akcja właśnie Polonii, zagranie na pole karne, Chojak wybija piłkę, jeszcze poprawka. Teraz zagranie na pole karne na Modu Keita, ale to jeszcze nie koniec. Zgarnia piłkę kolejny Legniczanin. No i teraz uwaga, poprzeczka. Nie jest szansa na kontratak. Do Gonsalvesa. No i kto? Portugalczyk. Portugalczyk teraz dośrodkowuje na pole karne. Jak to się zakończy? Pada w polu karnym gracz Nysy, ale sędzia nie przerywa gry, bo jeszcze cały czas akcja Polonii. Gol! 4-0. 76. minuta spotkania. Nie przerywał gry arbiter, widział, co się dzieje, widział, że Polonia ma swoją akcję.
Partnerem kanału jest Centrum Sportu Amatorskiego.